Cześć wszystkim, witam was na kanale Ex Games, ja jestem Eryk, a to jest kolejny odcinek serii Jak nie grać w Dead by Daylight. I słuchajcie, mamy już event rocznicowy, dokładnie czwarta rocznica Dead by Daylight. Jak nie trudno się domyślić, powstało ono w 2016 roku, już 4 lata mamy niezwykłą okazję grać w tę przecudowną grę. I słuchajcie, z tej okazji jest taka minigierka na mapie i jeszcze tego nie obczaiłem, słuchajcie, bo dopiero o tym przeczytałem, ale będziemy sobie to obczajać w trakcie rozgryweczki, że trzeba znaleźć filar z koroną i on co jakiś czas będzie zmieniał swoje położenie i trzeba chodzić po tą koronę i jak się zakończy grę z koroną na głowie, to dostaje się takiego chyba skina, tak mi się wydaje, przynajmniej jak ja to dobrze zrozumiałem. No ale dobra, słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie po prostu z Jawą, ponieważ lubię nią grać. Jest to dla mnie dość przyjemna postać. I spróbujemy zdobyć koronę dla naszej kochanej zjawy. No dobra, to co? Nie będę tego przedłużać. Widzimy się w meczyku. I mamy spękaną oborę, słuchajcie. I teraz trzeba znaleźć koronę. No i ludzików, tak? Naszych surwów. Patrzcie, jakie są piękne baloniki, złoto-czarne. W ogóle też nie obczajam, dlaczego jest jakby złoty kolor motywem przewodnim, no bo czwarta rocznica nie kojarzy mi się z czymś złotym. Nie wiem, może wiecie, A, Boże, jak mnie przestraszyłaś, Nija żmija! Widzieliście ją? Dobra, lecimy za Nijką żmijką. Chodź, pokaż nam, gdzie jest korona. Chodź, o, hello, hello. Masz latareczkę? Masz pewnie latareczkę. Nie masz latareczki? No chodź, nie chcę wszystkich palet przez ciebie Dobra, mamy raz. Pokaż, gdzie mam koronę. Znaczy, gdzie jest korona, bo ja chcę mieć tą koronę. No, chodź, chodź, chodź. Chodź, żmija. Chodź, żmija, chodź. Patrz, tak blisko jest ten. Dobra, pięknie. Cudownie. Puku, pabo, mujioko. To jakoś tak. Mam nadzieję, że dobrze wypowiadam te niki. No nie skupiłem się. No dobra. Dobrze, że słuchaj, blisko tego gena, co robiłaś. To sobie mogę go skopać, nie? Dzięki w ogóle, że mi tak zrobiłaś dobrze ogólnikowo. Dobra, no słuchaj, no nie kampię cię, bo mi cię szkoda, więc lecę dalej.
Gdzie jest ta korona? Ej, słuchajcie, to mi tak mega zaciekawiło. Hello, kto tu jest? Nikogo nie ma? No nie gadajcie. No dobra, nie ma nikogo, to nie ma nikogo. A, jest tu jednak ktoś. Hello. Widziałem cię, widzę cię. Ach. No jak mnie tak rogiem żeś zahaczył? Przecież to jest w ogóle nie fair. On chyba dotknął, to trzeba to kopnąć, nie? Dobra, bach. I lecimy tutaj po dziadzia, bo dziadzio się gdzieś tu... No wiesz co, tak stoisz i na co czekasz, przepraszam bardzo. O, dziadziu. Mamy cię, dziadziu, chodź, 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 nie bój się. Nic ci nie zrobię. No wiesz co, to był niezbyt dobry twój pomysł, no ale rozumiem, że wiesz, no skleroza w tym wieku, nie wiedziałeś, że tutaj jest... Nie ma przejścia, tak, no <clears throat> wybaczamy ci, tak? Nic się nie stało, słuchaj, Roman, nic się nie stało. Hello, czy ktoś tu wrócił? Chyba nie. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie, nie kampimy Romana. Roman oczywiście zdjęty, no to dobra, wracamy jednak do Romana. Tak po tym, to niezbyt było mądre, wiesz? Dziadziu, przepraszam bardzo. No uciekaj, no, dam ci szansę. No biegnij, tak, biegnij, a nie. Idziemy tamtego Choppersa znaleźć. Tutaj ktoś, słuchajcie, biegł, bo słyszałem panele. Tak, dokładnie. Hihihihi. No chodź, chodź. Chodź. Pięknie. Dobrze. No dawaj, chodź, muszę cię na spację podnieść. Dzisiaj mam jakiś problem z tą spacją ewidentny. O, powiesisz tam, gdzie dziadzia. Dziadzia uciekł, dałem mu szansę, słuchajcie, Romana mi było szkoda. To nie wina Romana ogólnie, tak? Roman, co ty robisz? Roman, nie kozacz, bo wiesz, no. Tak się właśnie kończy, jak mnie będziesz, Roman, denerwować. Chodź, Roman, gdzie się turlasz? Chodź, idziesz na haka, no. Słuchaj, dałem ci jedną szansę, naprawdę. Mogłeś uciekać, trzeba było znaleźć klapę, cokolwiek, wiesz. Mogłeś myśleć kreatywnie, a nie, żeś się rzucił do gena jak każdy gracz typowy, wiesz? Masz za karę, Roman, że żeś spierdzielił swoją szansę żyćka. Dobra. Tutaj też naprawiają, to jest pewne. Też się nie nauczyli, że przy tym... O, ona ma koronę! Gdzieże jej zdobyła koronę? Rumplo jedna, oddaj mi ją! No ty nija żmija.
Patrzcie, będzie się tak z nią ganiała. No i żeś sobie zrobiła. Naprawdę? Czemu mnie tak ten robisz tak podle? Tak się nie robi. Powiedz, gdzie żeś koronę zdobyła, bo ja chcę mieć tą koronę. Słuchajcie, no ja muszę znaleźć to. Gdzie to jest do jasnej ciasnej? Czy jak ona to zdobyła, to się to już, wiecie, nie robi? Leż tutaj. Idę to kopnąć. Już ją zdejmują oczywiście, bo już słyszałem, jak ktoś biegł. Ona się ściąga i ona się puści, naprawdę? A nie, to chyba słyszałem, wiecie, moje chodzenie, a tak mi się wydawało. Dobra, lecimy tutaj, bo to było mega naprawione, więc na pewno to robią. Nie? Nie obczajam was, bąbelki. Dobra, słuchajcie, trochę korony może poszukam. Czy coś? Co to było? To, dobra. No już ją ściągnęli. Dobra, tam. Okej, to lecimy tam. No wiesz co, żeby się nie leczyć, no ty to też jesteś... A, skąd ty masz takie rzeczy? Co to jest? Co to za oszustwo? Chodź tutaj, bąbelku, muszę cię dalej posmyrać. Co ty myślisz? Chodź, uparłem się na ciebie dzisiaj. No, teraz to żeś dał. No gdzie, gdzie? No weź mnie nie denerwuj. Chodź tutaj w me ramiona i powiedzcie mi, gdzie jest ta korona. Oczywiście nie ta, co panuje, tylko ta, którą chcę zdobyć. Gdzie jest korona? Powiedz, tutaj coś się ten, ale gdzie jest moja korona? Jest gdzieś na mapie. Powiedz mi, gdzie jest. Wskaż mi koronę. Nie wiem. Naprawdę, oni są jacyś nierozumni. Mówię do nich po polsku. Hello, skradający się człowieczku. A to ty, Niko, no. No chodź, pysiaczku. Ach, słuchajcie, po prostu tak macham głową, jak ich tłukę tutaj. Halo, nie, aż mi ja no zgubiłem cię, no Boże, ja to zawsze jestem taki durny. Ale cię słyszę, gdzieś tutaj jesteś, tak. Dobra, bach. Leżysz, moja droga. Kurczę, już chyba wszystkich powiesiłem, nie? Ale im ogólnie nieźle idzie mimo wszystko, tak mi się przynajmniej wydaje, nie? Bo już mają dwa geny załatwione. Ej, bąbelku, nie uciekaj mi tak daleko, bo ja cię muszę gdzieś powiesić. Ej, jak to się wchodzi do piwni? Tędy jakoś? Ej, to ja nie wiedział, to chodź. O, ktoś tu grzebał. Chodź do piwni, tutaj na pewno ciebie będzie ci wygodnie. Będzie pani zadowolona, dobra. Ja idę szukać tej korony, naprawdę, teraz naprawdę szukam korony. Dobra, to tutaj puknięte. Idę szukać tej korony. Lecę, bo ja w ogóle na tamtych terenach nie byłem, landach i w ogóle, nie?
O Jezu, Jezu. Znowu coś naprawiliście? <gasps> Mam koronę, mam koronę! Słuchajcie, znalazłem ją. No i co? Ej! I muszę z nią mecza zakończyć. No dobra, robimy to, nie? Chodźcie szybko, muszę was za... Co? No chodź. No to nie był zbytnio dobry. A, bo ty możesz tu. Trzeba cię nastraszyć, dobra. No, wiedziałem, że tak będzie, że spadniesz za bardzo i cię słoma zablokuje. No, gdzie, gdzie, gdzie? Co ty robisz? No wiesz co? Tak mnie tutaj w trąbę zrobić. Myślałeś, że co? Że się nie ogarnę. Że jestem taki głupi? To żeś się pomylił. Który raz już wisisz? Powiedz mi, że padasz. No i bardzo dobrze. Pies cię chapał. Dobra, tam jesteście. No to odwiedzimy was. Ej, zostały to jest ostatni. To jest ostatni, słuchajcie, ja tego muszę pilnować. Gdzie ty żeś pobiegła? A, tu jesteś. Dobra, Nija żmija, chodź. Dobra, mamy cię. Ej, dobra, będę miał koronę, będę miał koronę. Jezu, jak ja się cieszę. Już w pierwszym meczu. Toż to szok. Dobra, słuchajcie, lecimy tam, obym ją doniósł. Oni już naprawiają to, jak nic. Czy ty się zrywałaś? Chyba nie. Wiedziałem, że tak będzie. No ale dobra. Mamy Noeda, więc... I będzie Toxic Noed, Toxic Noed, jak mogłeś? Oni tak będą pisać, zobaczycie. Dobra, ciebie... O Jezu, nie szarp się tak, dziadziu, bo ja ci muszę donieść. I chcę koronę zdobyć. Korona, korona, korona. Obym ją miał. Bach. Lecimy. I idziemy znaleźć typiarę. Dawaj, dawaj. Gdzie jest nasz ostatni surf? O nie, ona otworzyła, słuchajcie. I uciekła. Kurczę, no. Jedna nam uciekła. No nie fajnie. No nie fajnie. Myślałem, że wiecie. O, jest klapa, jest klapa. To zamkniemy włas, jeszcze punkciki za włas. Odblokowano osiągnięcie, koniec gry. Okej, no dobra, no to fajnie. Słuchajcie, i zdobyliśmy koronę chyba. Tak mi się wydaje. Miejmy nadzieję. W drugim meczyku też ją spróbujemy zdobyć i pokażę wam na sam koniec, jak nasza zjawa pięknie wygląda w tej koronie. No dobra, to co? Widzimy się w kolejnym meczyku.
I słuchajcie, mamy przedszkole w Batham 2 Springwood. Dobra, no to co? Zdobywamy dalej tutaj baloniki, baloniki. O, hello, jak tam się macie? Już do was lecę, żebyście nie byli samotni. Nie lubię, gdy surwy są samotne. Zawsze staram okazać im wsparcie, tak? Halo, gdzie jesteś? Ja chcę tutaj cię po plecach pomiziać, poklepać, że cię wspieram, tak? Kurde, zgubiłem go. Gdzie jesteś? Dziadu. No były ślady i znikły, nie? Dobra. Lecimy na przyspieszeniu. Mamy koronkę. Mamy koronkę, biorę koronkę, bach. Słuchajcie, już na początku meczu tak dobrze mamy. Ej, no gdzie wy jesteście? Przepraszam bardzo. Hello? Czy to już naprawione? Nie, no właśnie. No to o co come on? O, gdzieś ktoś tutaj był. Tutaj, prosto. Czekajcie, ślady, nie znikajcie. Kurde, w trawie to już w ogóle jest gubię. Dobra, tam jesteście. Gdzie? Tam. Ej, coś, że ten meczek może na mnie pójść? Co się dzieje? Czemu ja ich w ogóle znaleźć nie mogę? Kurde, lebele. Ej, słuchajcie, koronka. Ja chcę koronkę. Nie mogę już zdobyć koronki, no dobra. Dobra, lecimy tam. Ej, ej, ej. Coś jest tu nie tak. Mija, żmija! Mamy cię! Chodź! Mija, bo ja nikogo nie mogę znaleźć. Chodź, ja chcę cię wesprzeć w tej samotności, a nie tak sama latasz po tej mapie. No weź! Żmija ty, no. Widzicie, jakie to są niewdzięczne te surwy? Człowiek chce im pomóc. Chce ich wesprzeć i ona zaraz znajdzie... O ty w życiu, ale żeś mnie zrobiła. No ty, rumplo! A, rumpelko! Widzicie, jak mnie robi? Kurde lebele. Ej, co to za grupa zorganizowana? Halo! No tak to się nie bawimy, misiaczki. No nie, ja stracę na nią cały mój czas antenowy tutaj. Halo!
Dobra, mamy cię. Mija żmija, w końcu, że się nam napatoczyła. Dobra, bach. Ej, nie, to jest jakaś grupa zorganizowana. Tak to nie miało wyglądać. Przepraszam bardzo, ja tutaj koronę zdobyłem w tym meczu i ja sobie nie życzę. Co to, jestem waszą królową. Naprawione? Nie, jeszcze nie, dobra. Trzeba im to skopać, słuchajcie. Bo wychodzi mi tutaj straszny Lipton. Dobra. Ty, no będziemy się tak w kółko ścigać. Ej, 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 ej. Haha. To drzewo mnie tu wkurza. Kurde. <laughs> No nie wierzę w to, dobra. Idę od niej, bo mnie denerwuje. Dobra, słuchajcie, ja ją idę dopaść, bo mnie szlag trafi z nią. Chodź tutaj! Puścisz paletę? Nie, ej. To nie był najmądrzejszy twój pomysł. No dobra. Lecimy za nią, słuchajcie. Też wiem, że się nie powinien tak skupiać. Zawsze sobie, wiecie, mam wyrzuty sumienia, że się tak skupiam na nich. I później właśnie zrobią mi wszystkie geny. Czemu oni tak mi znikają, nie? Ich powala, oni nagle się tak trochę teleportują jakby, nie? Dobra, wisisz tutaj, kochana. I lecimy tam. Nie wiem, co oni robią. Co? Przepraszam bardzo, bo się zgubiłem. Ja nic nie widzę, słyszę ją tylko. Tutaj chyba jesteś. Tak, tu jesteś. Dobra, Boże. Słuchajcie, bo <laughs> nic nie widziałem. Ja nie wiem, jakoś tak... Dobra. Spierdzieliłaś tutaj mi paletę na głowę. No chodź, no przecież ci nic nie zrobię. Widzisz, że ledwo co was wieszam, a ty jesteś taka. Nie, dobra, chodź. Zaraz i tak wszystkie naprawicie geny. Kurde lebele. Czy kogoś ja tutaj powieszu, czy nie? Mamy cię! Chodź, chodź. No chociaż ty musisz zawisnąć, moja droga. Oni zaraz zrobią, nie? Oni to zaraz skończą. Tego gena tam. Kogo cały czas wywalają, nie wiedzieć czemu. Muszę tam iść.
Halo, co tam się dzieje na górze? Przepraszam bardzo, proszę tutaj nie naprawiać tego gena. Ja mam koronę, ja rządzę tutaj, tak? Przepraszam, gdzie jesteście? Nie, to był balon, myślałem, że to Klodetka, nie? O, hello. Przecież no widziałem cię, no nie żmija, no. O ty w życiu. O, przepraszam. Miałem Noeda. I żeś się tak napatoczyła na niego, no. I w dodatku jeszcze tutaj, nie? Nie wiem, gdzie wy jesteście. Ale pewnie gdzieś tam. Nie. No to słuchajcie, lecimy tam. Kurde, jeszcze ich zdejmą. No i leżysz. No chodź. Szukajcie lepiej Noeda, bo tak to za wiele nie zrobicie tutaj. Bąbelki. Wiem, że to pewnie próbujecie otworzyć. No ty. Masz, chodź. Zawiśniesz tutaj na haku. Pewnie której zaraz otworzy, słuchajcie. I się tyle skończy. Ale naprawdę, nie spodziewałem się tego. Oni tam to już na pewno mają otwarte. O ty. No wiesz co? Chodź tutaj. Co, świecisz się i myślisz, że ci więcej wolno? Dobra, leżysz. Dobra, no niestety otworzyli, słuchaj. Albo będą cię próbowali ratować, albo nie. Są tylko dwie opcje, nie? Tylko nie wiem, które otworzyli. Ale ty już chyba nie żyjesz, to nie jest problem, więc pewnie wszyscy uciekną. No bo co, oni są na pewno tam, kurde, nie? Więc tylko jedna zginęła, kurczę. Coś nie pykło, słuchajcie, coś ewidentnie nie pykło w tej rozgryweczce. Dobra, leżysz. A koleżanka, przepraszam, gdzie jest? Bo jak nie tu, to gdzie?
Pewnie przy drugim. Albo szuka klapy na cwaniaka, słuchajcie. Nie wiem, to jeszcze ta została, nie? O, też uciekła tam. Dobra, słuchajcie. Ej, kurczę. No drugi mecz, coś tak... Słuchajcie, coś tak nie pykło, nie pykło. No ale dobra, wiecie, no nie zawsze musi, tak? Postęp rangi 0. No cóż, zdarza się, ale to była jakaś... No, to była dobra, dobra grupa przestępcza, kurczę. 8, 8, 11 i jeszcze mieli te swoje skrzynki z narzędziami. Niedobre surwy, niedobre, niedobre. No ale dobra, chociaż się jednego udało powiesić, tego bez perków. Czyżby to zbieg okoliczności? No dobra, ale słuchajcie, pokażę wam obiecaną koronę. Dawaj, dawaj, pokazuj się zjawo. Walniemy ci koronkę. No, DBD. O, bach. No tak, tak, wszystko wiemy. O, i patrzcie, jaką ma piękną koronę. Niestety przez te kłaki to generalnie z przodu to nie widać, nie? Tak średnio. Ale ogółem powiem wam, że jakby do innego zabójcy albo surwa, to ta korona mi się bardzo podoba. Naprawdę jest fajna. No dobra, cieszę się, że nam udało się ją zdobyć w tych meczykach. Jest mega, mega fajna. Mi się podoba. Dobra, moi drodzy, dość tego gadania. Dziękuję wam za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobały meczyki. No i co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!